Cześć! W dzisiejszym odcinku omówimy blachę trapezową, którą widział na pewno każdy z Was. W ekonomicznej kategorii cenowej jest to bez wątpienia najpopularniejsze pokrycie dachowe. Z naszego poradnika dowiecie się, z czego wykonana jest blacha trapezowa, co oznaczają symbole blachy trapezowej, czym różnią się poszczególne modele, jakie typy blachy trapezowej mogą być stosowane jako pokrycie dachowe. Zaczynajmy! Nazywam się Bartosz Wierciński, na co dzień doradzam klientom w wyborze pokryć dachowych i ogrodzeń metalowych. Zacznijmy od omówienia surowca, z którego wykonany jest ten popularny materiał na dach i elewację. Czy wiecie, z jakiego materiału jest wykonana blacha trapezowa? Warto wiedzieć, jaką powłokę zastosował producent podczas produkcji blachy. Od zastosowanego materiału zależą bowiem właściwości produktu. Wyróżniam blachy rdzeniem stalowym oraz aluminiowym. Najbardziej popularna jest oczywiście blacha z rdzeniem stalowym, która jest zabezpieczona przed korozją w procesie cynkowania ogniowego. Dostępna w sprzedaży blacha najczęściej zabezpieczana jest przed korozją warstwą ochronną składającą się z 275 g cynku na metr kwadratowy powierzchni stali. Powłoka taka nosi oznaczenie Z275. Jest ona wystarczająca dla środowiska, które nie wykazuje się podwyższoną korozyjnością. Dużą popularnością wśród klientów cieszą się blachy z powłoką alucynk. Jak sama nazwa wskazuje, jest to stop składający się z aluminium i cynku, z niewielkim dodatkiem krzemu. Skład i proporcje tych pierwiastków nie są przypadkowe. Aluminium zwiększa odporność blachy ocynkowanej na korozję, natomiast krzem ma za zadanie oddzielenie od siebie dwóch metali, które mogą wchodzić w reakcje chemiczne. W sprzedaży dostępne są również blachy trapezowe, które powlekane są warstwą tworzywa sztucznego. Powłoki te pełnią funkcję zabezpieczającą oraz estetyczną. Jedną z najpopularniejszych powłok jest poliester standard, potocznie określany jako połysk. Często spotyka się także powłoka poliester mat, pural czy plastizol. Blacha trapezowa sprzedawana jest w arkuszach. Ich szerokość może być różna w zależności od producenta. Najczęściej jednak spotykane są arkusze o szerokości od 105 do 120 cm. Długość arkusza może być różna w zależności od potrzeb klienta. Może wynosić od 20 cm do nawet kilkunastu metrów. Skoro wiecie już, jakie powłoki wykorzystywane są do produkcji blachy trapezowej, pora wyjaśnić oznaczenia stosowane w nazewnictwie blach trapezowych. Litera T, zgodnie z normami europejskimi, oznacza symbol wyrobów walcowni blachy ocynkowanej. Brzmi trochę skomplikowanie, ale chodzi po prostu o to, że stal wykorzystywana do produkcji blachy walcowana jest na zimno. Literze towarzyszy liczba określająca wysokość profilu w milimetrach. Jest to najważniejszy parametr blachy, który określa jej zastosowanie.
Przejdźmy teraz do omówienia poszczególnych profili blachy. Niskie profile, czyli T3, T7 oraz T8 można stosować wyłącznie na elewacji oraz jako podsufitkę. Pamiętajcie, że te modele nie mogą być stosowane jako pokrycie dachowe. Zbyt niskie przetłoczenia mogą być przyczyną przeciekania. Blachy trapezowe o średnim profilu, czyli T14 oraz T18, są najczęściej stosowane jako pokrycie dachowe. Wielu użytkowników uważa, że blacha trapezowa nadaje się jedynie na pokrycia budynków gospodarczych czy przemysłowych. Wystarczy jednak obejrzeć zdjęcia z realizacji osiedla domów jednorodzinnych, aby stwierdzić, że nie jest to prawdą. Hambud oferuje także blachę T18E, która posiada rowek kapilarny ułatwiający odprowadzenie wody opadowej w miejscu łączenia arkuszy. Jest to model chętnie wybierany przez klientów. Spójrzcie też na film z realizacji domu w stylu nowoczesnej stodoły. Blacha trapezowa T18E sprawdziła się w tym przypadku idealnie, podkreślając ciekawą bryłę budynku. Blachy trapezowe o wysokim profilu, czyli T35 oraz T55, stosowane są przede wszystkim na dachach o dużej rozpiętości oraz na elewacjach budynku. Czas opowiedzieć nieco o zaletach blachy trapezowej i cechach, które wyróżniają ją wśród innych pokryć blaszanych. Jedną z najważniejszych zalet blachy trapezowej jest niska cena. Blacha trapezowa pozostaje najtańszym blaszanym pokryciem dachowym. Cena metra kwadratowego tego materiału w zależności od zastosowanej powłoki oraz grubości waha się w przedziale od 40 do 50 zł. Blachę trapezową można kłaść na stosunkowo płaskich dachach o kącie nachylenia 7 stopni. Pamiętajcie, że blachę dachówkę możecie stosować dopiero, gdy nachylenie połaci w waszym dachu przekracza 12 stopni. Blacha trapezowa jest łatwa w montażu. Nawet początkujący dekarze nie powinni mieć żadnego problemu z pokryciem dachu tym materiałem. Powiem więcej, wielu naszych klientów posiadających podstawową wiedzę budowlaną oraz niezbędne narzędzia decyduje się na samodzielne krycie dachu blachą. Materiał zyskał bardzo dużą popularność w budownictwie. Warto pamiętać, że oprócz oczywistych zastosowań takich jak dach czy elewacja budynku, blachę trapezową można wykorzystać na przykład do wypełnienia paneli w tymczasowym ogrodzeniu. Bardzo ważne jest właściwe przechowywanie arkuszy przed montażem. Warto pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Blachy zaraz po dostarczeniu należy wyjąć z fabrycznych opakowań. Składowane arkusze powinny znajdować się minimum 20 cm od podłoża. Każdy arkusz musi być oddzielony przekładką, która umożliwi cyrkulację powietrza i zapobiegnie osadzaniu się skroplonej pary wodnej. Blachy należy przechowywać pod zadaszeniem, chroniąc arkusze przed nasłonecznieniem. Czas składowania blachy nie powinien być dłuższy niż 21 dni.
Pełną instrukcję przechowywania i transportu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Pamiętajcie, że niewłaściwe przechowywanie blachy przed montażem może spowodować jej sparzenie. Tak wygląda sparzony arkusz blachy. W takim przypadku producent odmówi także gwarancji z powodu złych warunków przechowywania produktu. Dziękujemy za obejrzenie naszego poradnika. Mamy nadzieję, że udało nam się w skondensowanej formie przedstawić wszystkie najważniejsze cechy blachy trapezowej. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. W kolejnym odcinku omówimy blachodachówkę. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, dzięki któremu będziecie na bieżąco z nowymi treściami, które regularnie publikujemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.